To jest coś w typie leśnego tarasu.
Mhm.
Tutaj sianko. Weźmiemy sobie jedną kostkę soli.
Tak.
<laughs> Prawda. Odbija nam. Ale jest dobrze. Myślę, nie?
Tak.
<laughs>
Jak nas zabiją, to chociaż mam reportaż. Albo dzik nas zje.
No właśnie. <laughs> Nauczycielka w podstawówce raz mówiła, że dzik jest wszystkożerny.
No.
Tak się zastanawiam, czy on też kawę pije.
<laughs>
<laughs> Według mnie to on raczej roślinki wpieprza, ale niech będzie.
No.
Dobra. Trzeba stąd jakoś przejść. Ostrożnie.
Nie wiem, czy stąd nie skakać. Widzę, wszystko korniki wyżarły.
Damy radę.
To jakaś kupa ptaków.
Wiesz, ptaki wszędzie srają.
No. To akurat by mógł nie srać.
O, stary.
Się boję tej drabiny.
Teraz ja. Stary, ja skaczę, nie? Kurna.
Egzekutor. <laughs>
Trawka. Dobra. O, kurwa. Dobra, żyję.
Ale to niby droga jest, ale nie wiem, czy tu gdzieś dojedziemy.
Można spróbować. Tamta trochę trasa była zarośnięta, nie? Taka.
Jakaś średnia.
No.
Wiesz, tu wcale lepsze też nie jest.
Aha, myślałem, że to kupa.
Nie wiem, to są te. Takie roślinki.
Dobra, bierzemy rower między nogi.
Zobaczmy, jak to tam wygląda. Tam jedziemy czy tam?
Możemy tam.
Dobra.
Tam w sumie trasy jest mniej więcej. O, stary, kurna.
Jadę.
Czemu w lesie nie ma zasięgów?
Mama do domu na obiad.
Simplus. Od pierwszego twoja nowa cena w Unii Europejskiej, usługa zostanie. A co mnie to obchodzi w ogóle? Weźcie, nara nara. Pfu, kurna. Jakieś pajęczynki.
Piasek wyrzucę.
Dobra. Przejechaliśmy, szacując domyślnie 20 km.
Tak.
W lesie.
Tak. Jakbym na przykład nie wrócił do domu, to jest mój nowy adres zamieszkania. Las 46.
86. Tu masz numer.
Nie, ale to w piwnicy, jakbym <laughs> mieszkał. A jak ten, to tu. Jakby była wojna, to mogę też tu mieszkać.
Jakby miał wybuch być.
Możecie pisać kartki, listy. Maile możecie wysyłać pocztą. Listonosz na pewno doniesie na pendrive'ie. <laughs> No.
No, to by było na tyle.
Juhu!